I z tych nie byłam zadowolona. Nie pamiętam, co tam dokładnie, ale to są te. Nie byłam z nich zadowolona. Dlaczego? Aha, bo lewą ręką robione, ale to nie jest, <clears throat> nie o to chodziło. A, widzicie, jak brzydko zrobiłam ombre, w sensie baby boomera, zrobiłam takiego, że widać mocno tę ziarnistość, ale to jeszcze nie jest najgorsze, bo ta ziarnistość jest w miarę równomierna i dobra, powiedzmy, że taki śnieżek troszkę wyszedł. Co mi się tu nie podobało w nich? Chyba kształt, tu jakiś dzióbek zrobiłam, nie wiem czemu. Nie wiem, czy to tak zdjęcie wyszło, czy o co chodzi. W ogóle wskazujący chyba jest trochę za szeroki w stosunku do reszty. Tu pamiętam, że sobie ten róż namieszał. Ej, mam ten róż jeszcze. Ej, mam go jeszcze. Mam, namieszałam sobie, to jest ten kolor. Zobaczcie, jak to zupełnie inaczej wygląda na podłożu i na paznokciu, a na białym podkładzie słoiczka, nie? Miałam końcóweczkę żelu tego, Qugel Basic, nie? On normalnie wygląda tak, jest mleczny. Jest totalnie mlecznym żelem, poziomującym się. I sobie tam dodałam chyba troszeczkę tego, z tego co pamiętam. Chyba troszeczkę tego dodałam. Nie wiem, czy białego, ale chyba ten na pewno był. I mi właśnie taki wyszedł kolor. I jak macie takie końcówki żelu, to ja was zachęcam do robienia sobie swoich później mieszanek, no bo po co to wyrzucać? Tam możecie coś dorzucać, zwłaszcza że te pudełka są fajne, one nie pękają. Tu sobie takiego, widzicie, unicorn zmieszałam, też z końcówki mlecznego i sobie podpisałam unicorn. I mega, nie? Fajny patent wam tutaj Edyta sprzedaje. Te słoiczki są tak fajne z tych Qugel Basiców, że no można im dać drugie życie. A jak chcecie zupełnie coś nowego zrobić z nich, to możecie tę resztówkę utwardzić w lampie i potem ją wyciągnąć w całości, nie? Mega. Dobra, co by tu jeszcze, co by tu jeszcze, co by tu jeszcze? Ten kciuk. Dobra, nie jest najgorszy. Mi się wydaje, że ten paznokieć po prostu, jak ja zrobiłam zdjęcie, to on poszedł trochę do góry, przez to chyba trochę też inaczej wygląda. Wygląda, jakby był krótszy, ale chyba nie do końca był krótszy, z tego co pamiętam. A no powiedzmy, że dobra, jest za krótki co do reszty. Boczki jeszcze. Popiłować, rozumiem, tak? Rozumiem. Nuna. Szłoby jeszcze troszkę boczki popiłować. Okej, tu troszeczkę się światło pofalowało, więc nie do końca równiutko. Dobra, zobaczymy, może będzie jeszcze z innej perspektywy. No dobra, może tu by jeszcze troszeczkę popiłować szło. Pokaż, no. No, mogłam tu ten apex troszeczkę później zacząć robić. By było tak estetyczniej, troszeczkę smuklejszy by był ten pazur. A tu znowu tego dzióbka nie ma, nie? Nie wiem, może taka perspektywa. Tu wydaje mi się, że troszeczkę tu mogłam zejść z grubości w tych miejscach, bo tak za bardzo się zaobla odbicie światła. Tu jest jakaś skórka nieobrobiona. Tu też jest jakaś skórka. Tu jakieś czerwone w środku.
Pierun wie co. Tu mi się nie podoba to pofalowanie. Chyba mi w tym miejscu wystaje ten cekinek. Niedopuszczalne. Środkowy wydaje się trochę tęgi.
Alicja Woźniak. Środkowy wydaje mi się trochę tęgi.
Mhm. W ogóle one są troszeczkę inne, bo jak popatrzymy sobie na linie boczne, to tu mamy takie bardziej łukowate te linie, a tu jest taka bardziej prosta. Z tej strony jest trochę bardziej prosta. Tu jest łukowata, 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 prosta, prosta, prosta i prosta, więc niektóre boki mam takie bardziej w łuk, a niektóre bardziej prosto idą, więc tutaj na tym muszę na pewno popracować, żeby to zrobić, ujednolicić linie boczne, bo czasem widzę, że no tutaj jest tym problem. Musiałabym po prostu wyjść z kamer na chwileczkę i na czarnym tle sobie tak popatrzeć na pazury, no to wtedy te rzeczy są dużo lepiej widoczne. O! Tu będzie chłostania. To mi tak nie poszło, że obłęd. Ja już teraz nie pamiętam, szczerze powiedziawszy, naprawdę nie pamiętam, co ja tu odwaliłam. Chyba <clears throat> mi się tak nie podobały te pazury, że zrobiłam chyba tylko jedno zdjęcie, albo no nie wiem, może mam gdzieś więcej, musiałabym wykopać. W każdym razie tu tak nie pykło, że obłęd. Wszystko. A jeszcze robiłam to prawą ręką, to nie ma na co zwalić, nie? Skórki masakra, gdzieś tam jakieś zadziorki pozostawiałam, nierówny kolor przy skórkach. W ogóle z tym wskazującym w ogóle poszłam na prosto, znaczy nie wiem, czy faktycznie ten jeden jest inny, bo tak, ten mamy troszeczkę bardziej do góry podniesiony, więc te też mogą iść bardziej na prosto, bo jak zrobimy palce trochę bardziej w dół, to one są bardziej takie łukowate, te wolne brzegi, prawda? I tutaj nie wiem, okej, tu nie wiem, czy to jest perspektywa na zdjęciu, czy faktycznie tutaj ten wolny brzeg poszłam na bardziej prosty. Nie wiem. No właśnie, nie zapominajmy, że ta Quloo <laughs> musi być w kamerach i nie zawsze wszystko zobaczy. No, muszę być w kamerach, bo jak nie jestem w kamerach, to ludzie nie widzą, nie? Dobra, w każdym razie ten jest strasznie beczułkowaty. Tutaj w ogóle każdy ma inny kształt. Na szczęście przynajmniej każdy ma tę samą długość, ale każdy ma inny kształt. Tak mi się nie podobają, że szok te pazury. Grube są, beczułkowate. Ja tu nie pamiętam, co ja tu robiłam. Czy tu czasem jakieś press on nails nie poszły? Czy ja tu tipsów nie kleiłam? Kurczę, nie pamiętam. Coś nie pykło, kurczę. Co ja tam odwaliłam? Czy to tipsy były? No nie wiem, no nieważne. No, <clears throat> nie wiem, jak sobie tutaj radę dać, bo nie pamiętam, kurde, no, co tam było robione. Bo jak tipsy, to po prostu bardziej go doprofilować przed klejeniem. A forma, może z szablonem coś nie pykło, a może press on nailsa robiłam? Nie, dual formy raczej nie. To była jakaś dziwna mieszanka. Nie wiem. Nie wiem właśnie. Plusem jest zawsze to, że chociaż jajek niespodzianek nie ma. No Alicja, to bym umarła ze wstydu, jakbym zrobiła jajko niespodziankę, czyli wyrżnięte krawędzie dolne. Chociaż nie powiem, czasami mi się zdarzy ciutkę przepiłować, ale w granicach takiej normy. Pytanie z innej beczki, a to pozwolimy Paulinie przeczytać.
Zuza Tas. A ja mam pytanie z innej beczki. Robisz pazi sobie i klientce, do których podchodzisz bardziej krytycznie, żeby były najlepsze? W których zauważasz więcej mankamentów, a które prędzej cię zadowolą?
Więcej mankamentów na pewno zobaczę u siebie, bo patrzę na te pazury w każdym możliwym świetle i przez następne tygodnie. A jeżeli chodzi o paznokcie klientki, no to mam do dyspozycji praktycznie tylko zdjęcia, więc na zdjęciach też bardzo dużo widzę rzeczy, które mogłabym poprawić. To są niuanse, to są mankamenty, zazwyczaj tego klientki nie widzą, czy modelki, ale no ja widzę to na zdjęciach i do których bardziej krytycznie podchodzę i tu, i tu jednakowo. Chociaż u siebie to zawsze wiem, a dobra, zrobię tam nowe. Wkurza mnie to, bo mnie wkurza, ale no dobra, zrobiłam, trudno. No, dobra, lecimy, bo już trochę długo to wszystko trwa, a ja nie przeszłam do perełek, jakie wam chciałam pokazać. Tu mamy pazury, które mi się też mega podobały. Robiłam je sobie lewą ręką. I kurczę, nie są najgorsze te akurat tutaj. Bardzo mi się podobały, bo sobie zrobiłam tutaj takiego Frencha, tfu, taki baby, ala coś jak baby boomer konstrukcyjny, trochę na odwrót, bo nie białym przykryłam cover, a coverem brokatowym przykryłam biały, chociaż w sumie jeden pieron, w którą stronę to zrobisz. W każdym razie, no, kurczę, też nie za dobrze widać. Skórki nie są najgorsze, jak na lewą ręką robienie. Tu się troszeczkę chyba zacięłam. Tu jakieś jest zaczerwienie, ale nie wiem, czy to nie jest czasem cień ze skórki rzucony, bo tu musicie pamiętać o jednej rzeczy, że jak robicie świeżo po zrobieniu paznokci zdjęcie, to czasami tak tam jedziecie z tymi skórkami, że zanim fałd proksymalny wróci na swoje miejsce, no to jest taka szczelina, nie? One potem wróci ta skóra na swoje miejsce, ale no na zdjęciu czasem to wygląda tu, tak jak tutaj, śmiesznie. Co do kształtu, kurczę, nie wiem, ja tak tego nie widzę teraz, czy coś bym mogła tu poprawić. Może widzowie mi oczywiście mnie wychłostają, powiedzcie, gdzie coś mogłam zrobić lepiej. Wydaje mi się, że ten jest po prostu troszeczkę bardziej czubaty od serdecznego i małego. Ten środkowy troszeczkę jest ciutkę bardziej zaostrzony od reszty, no i od wskazującego. Tutaj mogłam jeszcze popiłować wolny brzeg, żeby odkryć trochę więcej tej bieli, bo jak zobaczymy tutaj te czubki, to tej bieli jest więcej, a ten jeden jest taki, no tu jeszcze szło piłować, chociaż z drugiej strony mogło, nie wiem, czy to widziałam, czy nie.
Ale mogło to już skutkować tym, że to po prostu było za mało białego i mogłam to przepiłować. I nie wiem, czy świadomie to tak zostawiłam, czy o co chodzi. No dokładnie, no jest bling bling, to no okej. I to był w ogóle cudowny akrylożel z efektem flash cover, nie? No po prostu produkt idealny, nie? Tego nie, no nie można było tego zmaścić, więc <coughs> aż tak nie zmaściłam. O, mamy oczywiście, że filmik, no, of course. Dobra, ten wskazujący jest zupełnie inny od reszty. Krótszy jest, beczułkowaty bardziej, czubek jest za mało naostrzony. W ogóle wskazujący totalnie z innej beczki, ale ujdzie w tłoku. Uszedł w tłoku, no, bo się świeciło to tak, jak się świeci, to tak nie widać tych mankamentów aż, tak? Dobra, mamy kolejne zdjęcie pazów i od razu mi się rzuca, na pierwsze co się wrzuca, że tutaj jakiś skrawek skórki zostawiłam, tutaj też troszeczkę, a prawą ręką robione. Kształty trochę dziwne są. Coś tu jest w nich nie tak. Może jakbym zobaczyła, że jest jeszcze z jakiejś innej perspektywy te pazury, to by było lepiej. Tu jest jakiś schodek. Coś niedomalowane topem? Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi. Aha, tu testowałam, bo tu była odbita ta sama folia. I tu był chyba top, tu był mat, tu był chyba mleczny, albo jakoś na odwrót. Kurczę, nie pamiętam. Tu wiem, że topy, coś tam z topami szalałam. Długości są... No dobra, ten środkowy chyba jest trochę za długi w stosunku do reszty. Zobaczymy, czy faktycznie. Dobra, jest identyczny, czyli za długi. Czyli troszkę za długi. A tu zobaczymy z tym. Tu tak ciężko powiedzieć, bo on jest pod innym kątem. To ten jest ciuteczkę za krótki, wskazujący jest ciutkę za krótki, ale kurde, powiem wam, koniec końców tak z daleka nie rzuca się to aż tak w oczy. O, tu widzimy fajną beczułkowatość. Już no, pierwsze, co mi się rzuciło w oczy. To jest tutaj troszeczkę za bardzo beczułkowaty ten pazur. <clears throat> Tu by go trzeba było tak ciut, ciut, ciut machnąć jeszcze pilnikiem. No ta skórka. I tu następna. B. Dobra. Okej, z tej perspektywy więcej nie wycisnę. W ogóle słabej jakości zdjęcia. Nie rozumiem, jak można takie wrzucać do chłosty. <laughs>